Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga.
Hej, hej!
Hej, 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 hello!
A dziś chcę Ci wspomnieć o takim moim przemyśleniu, które pojawiło mi się po tym, jak zobaczyłem pewien post na Instagramie. Jeżeli znajdę, to Ci wrzucę, ale pewnie już nie znajdę. I mianowicie chodzi o to, że możesz przeczytać 99 książek, które będą totalnym gównem, ale ta jedna, ta setna może odmienić Twoje życie. I poważnie, możesz przeczytać masę książek i z każdej książki wynieść coś. I o co mi chodzi? Generalnie post sam w sobie był całkiem spoko, w sensie, no był taki typowo motywacyjny, takie typowe motywacyjne gadanie, ale jednak nie był rozwinięty. A to rozwinięcie jest właśnie tym, co <laughs> chcę Ci powiedzieć, że jednak przeczytanie tych 100 książek, z których tylko jedna odmieni Twoje życie, fakt, może być prawdą. Jednakże z każdej książki jesteś w stanie coś wynieść i każda książka może wpłynąć na Twoje życie, poprawiając je o 1, 2, 3%. To już serio jest mega duże, mega duża poprawa. Tak samo jest z innymi rzeczami. Nie wiem, możesz pisać dziennik każdego dnia i powiedzmy za którymś razem, pisząc dziennik, dojdziesz do wniosku, że chwila, mam przecież z czymś problem już od dłuższego czasu, a to jest bardzo proste do rozwiązania. Albo możesz iść w drugą stronę, czyli pisząc powiedzmy dziennik albo top 10 pomysłów każdego dnia, co swoją drogą też robiłem przez pewien czas, to możesz dojść do takiego wniosku, że piszesz, piszesz, piszesz jakieś pomysły, te 10 idei każdego dnia i w pewnym momencie dochodzisz do wniosku, przecież to jest genialne, czemu ja tego wcześniej nie robiłem? I dokładnie to samo odnosi się do ludzi. Jeżeli poznajesz ludzi, i to serio jest mega istotne, poznawanie ludzi, po pierwsze, wychodzisz ze strefy komfortu, po drugie, patrzysz, kto jakie ma problemy, jak możesz to rozwiązać. Po trzecie, rozbudowywujesz swoją sieć kontaktów i znajomości, co jest serio strasznie, strasznie ważne w tych czasach i przede wszystkim jeżeli idziesz w stronę biznesową, serio. Ludzie mogą ci mówić, że o, bez pleców i znajomości to się nic nie uda osiągnąć w biznesie. Jest to prawda i jest to nieprawda ze względu na to, że fakt, mając znajomości możesz zrobić coś o wiele szybciej, zajść o wiele dalej. Jednakże jak zaczynasz, to wcale nie musisz mieć tych znajomości. Wystarczy, że coś zrobisz, zaczniesz coś robić i automatycznie będziesz poznawał ludzi dookoła tego, co robisz. Jak poznasz pierwszą grupę osób, później możesz to rozszerzać. No tak działa ten świat, serio, nic nie bierze się z powietrza. Do wszystkiego trzeba dojść. Albo szczęściem, albo ciężką pracą.
A najlepiej jak połączysz oba. I jeszcze do czego chcę też troszkę nawiązać. Jeżeli robisz coś, jakiś, nie wiem, projekt, przykład Artur Jabłoński przez 9 miesięcy co tydzień wysyłał artykuł, który pisał do osoby, do copywriterki z Onetu i wysyłał jej co tydzień maila z nowo napisanym artykułem przez siebie. Przez 9 miesięcy, tydzień w tydzień, bo chciał się dostać jako copywriter. I wiadomo, ktoś może powiedzieć, strata czasu, nie? Jakby przez te 9 miesięcy mógł sobie znaleźć 10 innych firm, do których mógłby się dostać. Jednakże po 9 miesiącach otrzymał maila zwrotnego. Panie Arturze, tutaj cytuję, Panie Arturze, kropla drąży skałę i coś tam dalej. Więc został przyjęty z marszu, bo szukali takiej osoby, a sam pokazał, że pisze dobrze. Robił to wytrwale tydzień w tydzień i mógł nigdy nie otrzymać tego maila zwrotnego, ale znowu wysłał te x maili i ten jeden ostatni był tym, który przeważył wszystko, a wszystkie poprzednie złożyły się na to, że został przyjęty bez żadnej rozmowy. Więc tak, jeżeli robisz coś i wydaje ci się, że nie ma to sensu, ale widzisz w tym cel, a bardziej, źle powiedziałem, tutaj <laughs> źle, źle powiedziałem. Chodziło mi bardziej o to, że jeżeli coś robisz i widzisz swój cel, który chcesz osiągnąć za jakiś tam czas, a to, co robisz, nie przynosi efektów, ale wiesz, że jest to dobre, no to co stoi na przeszkodzie, żeby to robić? Wiadomo, warto się czasem zastanowić, czy jeżeli rzeczywiście coś robisz i nie przynosi to efektu, to czy jest to dobre? Jeżeli jest to dobre, spoko, kontynuuj to, co robiłeś, ale jeżeli dojdziesz do wniosku, że chwila, no to nie tak powinno wyglądać. W ogóle, nie wiem, te posty na Instagramie, to w ogóle tego nie da się czytać. To sam tekst, żadnych obrazków, to w ogóle nie przyciąga uwagi, no jak to ma działać? Więc tak, warto robić, uczyć się, rozmawiać z ludźmi i poznawać nowe perspektywy tego, co robisz, żeby po prostu wiedzieć, że hej, idę dobrą drogą, albo hej, jednak to nie jest takie łatwe, to nie jest takie fajne i to nie działa tak, jak myślałem. Także kończąc swój wywód, chciałbym Ci jeszcze raz na koniec wspomnieć. Możesz przeczytać 100 książek i jedna odmieni Twoje życie, ale nie bagatelizuj tych 99, które przeczytałeś, bo one też wpływają na to, kim się stałeś, na to, kim jesteś. I to jest po prostu fakt. A jeżeli chcesz poznać więcej ciekawostek, więcej rzeczy ze świata rozwoju, dołącz do mojego newslettera. Co tydzień otrzymasz solidną dawkę, porcję wiedzy rozwojowej, która pozytywnie wpłynie na Twoje życie. Także ja Ci dziękuję i do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć!